I co z Luną? Możesz mówić swobodnie, tu nie ma kamer.
Dobra, okej. Chcesz znać prawdę?
Tak, jasne.
To o wiele trudniejsze niż myślałem.
Czemu?
Trudno mi o niej zapomnieć, to dla mnie zbyt wiele, bo przez cały czas myślę tylko o niej.
No tak, wygląda na to, że to, co do niej czujesz, to naprawdę coś silnego.
Tak, masz rację. Przecież dobrze mnie znasz. Okej, nigdy tak nie miałem.
Jasne, że cię znam i myślę, że jeśli rzeczywiście tak się czujesz, musisz znaleźć sposób, żebyście byli razem.
Gaston, doskonale wiesz, jak bardzo bym chciał, ale muszę się od niej odsunąć, żeby nie cierpiała.
Nie wiem, Luna, wydaje mi się, że nie powinnaś się od niego wcale oddalać. Lepiej będzie, jak znajdziesz jakiś sposób, by porozmawiać z Matteo.
Nina, bardzo łatwo tak powiedzieć, ale to niemożliwe. Już próbowałam i się nie udało. Jak długo jeszcze mam nalegać? Najwyraźniej on postanowił pójść swoją ścieżką. Wiesz co? Zrobię tak samo. Muszę raz a dobrze przestać o nim myśleć.
Nigdy nie zapomnę o Lunie. Choćbym próbował, zawsze będzie mi droga. Mam ją w sercu.
Matteo to przeszłość, Nina. Muszę wyrzucić go z serca.